Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmiku. I dzisiaj przejdziemy sobie przez ulubieńców maja, także zapraszam do oglądania. Dobra moi drodzy, wybrałem dla was kilka ulubieńców, także przejdźmy sobie może do pierwszego ulubieńca, który jest tutaj na samej górze. Jest to moje Syngonium Mojito, Syngonium Motlet. Ja sobie go pozwolę tutaj ściągnąć na podłogę, bo jest już naprawdę dużą roślinką. Tak się prezentuje. Tutaj wypuścił mi najnowsze liście. Zobaczcie na tego, jaki piękny. Bardzo lubię to mojito. Ja kiedyś kupiłem sobie na sklepie online Ben's Jungle chyba szczepkę małą tej rośliny. Ona mi się niestety nie przyjęła, nie wypuściła mi korzeni i mi padła. I po jakimś dłuższym czasie pojechałem do jakiegoś sklepu budowlanego. No i tam znalazłem właśnie tą roślinę za 8 euro. No i ona już jest jakiś czas u mnie. Bardzo ładnie rośnie. Tutaj wypuszcza kolejne liście z wariegacją. Tutaj również. Także rośnie super. Ona tutaj jest oczywiście w hydroponice, jeszcze w keramzycie. Ma taką drabinkę. Tą drabinkę kupiłem w Woolworth, tak mi się wydaje. Fajne te drabinki, są plastikowe. Tak się prezentuje mój pierwszy ulubieniec. Drugi ulubieniec jest tuż obok. To jest ten Philodendron Gloriosum. Również sobie go tu dam na podłogę. Tak on się prezentuje. Ma bardzo ładne, duże liście, takie welwetowe. No i tutaj idzie kolejny liść. Bardzo się z niego cieszę, bo już dawno mi nic nie wypuścił. Ostatni liść, jaki mi wypuścił, no to tutaj ten taki trochę zniekształcony. Natomiast ten wydaje się już zdrowym liściem i bardzo się z tego cieszę. Tutaj oczywiście on jest też w hydroponice, w keramzycie również jeszcze. Jeszcze nie przesadziłem swoich większości w sumie roślin do lechuzy, ale powoli po prostu idę z tym do przodu. Również ten palik plastikowy i tu taka małpka podtrzymująca go, ale ona jest bardziej taka do ozdoby niż do spełnienia swojej funkcji, bo ona nie jest taka dobra, jakby się mogło wydawać, jeżeli chodzi właśnie o podtrzymywanie roślin. No i tak się prezentuje ten Gloriosum.
Jeszcze Wam tutaj pokażę tego liścia może. Tak jak wspominałem, te liście są takie welwetowe. Tutaj taki z jasnym unerwieniem. Mega, mega fajny filodendron. Dobra. Damy sobie go na miejsce. Tak się prezentuje mój drugi ulubieniec Maja. Tutaj troszkę niżej, no to nie mogło zabraknąć mojej zebriny, która jest tutaj w lechuzie już w hydroponice. Ostatnio nakręciłem dla Was filmik właśnie między innymi porównując alokazję zebrinie z hydroponiki i z bigosu. No to ta w hydroponice radzi sobie o niebo lepiej. Aczkolwiek chyba ją w tamtym filmiku za bardzo pochwaliłem, bo zobaczcie tutaj, żółknie jej liść. Ale to jest ten najmniejszy liść, także nie jest tragicznie. I tutaj wychodzi ten nowy listek już, który wypuszcza go u mnie. Bardzo się cieszę. Jeszcze Wam ją raz pokażę. Tak ona się prezentuje. Dobra. To był kolejny ulubieniec. I teraz może przejdźmy sobie do, tak zerkam. Może Wam pokażę moją kobrę, Philodendron Cobra albo Monstera Cobra. On tutaj mi bardzo ładnie rośnie na samym dole. Wypuszcza ciągle nowe liście. Możecie właśnie zobaczyć. Jest na nich taka delikatna wariegacja. Mega mi się podoba. On również jest w hydroponice. Tylko ja go mam tutaj w keramzycie. On ma taką dosyć dużą doniczkę, bo miał strasznie wielki system korzeniowy. No i rośnie sobie fajnie, także jestem mega z niego zadowolony. I teraz przejdźmy sobie tutaj przy oknie. Będzie ciężko Wam to pokazać. Może przejdę sobie z drugiej strony, jeżeli mi się uda, bo nie jest to łatwe. Ale chciałem Wam pokazać tutaj moją marantę karczowaną wariegatę, która no prawie mi padła. Natomiast zobaczcie, jak bardzo ładne liście wypuszcza i tutaj jest ta wariegacja. Tutaj również, także odradza się ta maranta. Mega się cieszę, mega jestem zadowolony. Ona tutaj rośnie w keramzycie, w hydroponice.
Tak się prezentuje. Mega jestem zadowolony, że ona mi odrodziła się i produkuje liście z wariegacją. Bardzo mi na tym zależało. I tak się to prezentuje. Także Maranta karczowana variegata. I w sumie to by było na tyle z moich ulubieńców maja. Dobra, wyszedłem stamtąd jakoś. Jakoś mi się udało. Może przejdę tutaj. Tu jest lepsze w miarę światło niż pod okno. Natomiast to by było wszystko w sumie w tym filmiku. Króciutki filmik, ale zawsze coś. A tutaj jeszcze widzę właśnie, że to Syngonium albo variegata mi coś tu wypuszcza, ale jakoś nie mam do niego ręki po prostu, albo to jest jedyne syngonium, które naprawdę sprawia mi kłopoty. Tak się to prezentuje. Nie dość, że ta wariegacja nie jest taka, jaką bym sobie życzył, to jeszcze tutaj te liście widzę, że obumierają, natomiast tutaj idzie jakiś nowy. No nie wiem, trochę mnie to zaczyna już powoli denerwować, wam powiem. Hydroponika, keramzyt. Nie wiem, to jest tak jak mówię, to jest jedyne syngonium, które tak się u mnie zachowuje, bo reszta syngoniów naprawdę bardzo fajnie rośnie. Zresztą tutaj możecie zobaczyć, że to jest Syngonium Van Tlenty, bardzo fajnie rośnie, tam z tyłu jest Red Heart. No nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. To mojito jest bardzo piękne. Tutaj ewentualnie jeszcze to Syngonium Red, coś nie tak, ale nie wiem, muszę go w końcu pociąć jakoś i go od nowa go jakoś ukorzenić. No, ale to Syngonium albo variegata mnie denerwuje. No i w sumie to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmiku. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam na mojego Instagrama. Zapraszam do polajkowania tego filmiku. Zostaw jakiś fajny komentarz. No i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się. Cześć.